Witam, witam, dzień dobry, czwartkowo. Podziwiajcie wschód słońca, to znaczy promienie słoneczne, które wschodząc, o tak powiem, oświetlają chmury. Bardzo mi się to podoba. Ja oczywiście biegnę. Zobaczymy, ile przebiegnę. Szumi autostrada Regensburg, Norymberga. O, zobaczcie, i wschód słońca. Wschód słońca dzisiaj siódma trzydzieści, w tej chwili jest tak mniej więcej dziesięć minut po wschodzie słońca. Góra Zamkowa, Schlossberg, czyli moja ulubiona, ona to tak wygląda, jak babka świąteczna mojej mamy. <laughs> A zobaczymy, jak tam, co tam się na górze dzieje. O, zobaczcie, jaki rzucik różowy na chmurki. No cudownie, cudownie. Jak dobrze wstać, skoro świt. Tam w oddali wiatraki. Nie wiem, czy widać. A tutaj pole, <clears throat> zobaczcie, gdzieniegdzie są słoneczniki uschnięte, bo jest to pole słoneczniki i takich różnych rzeczy nasianych, bo ono odpoczywa. No jest pięknie. Witam, dzień dobry. Może od razu <clears throat> poranne oddychanie, wdech, wydech. Niby jest taki lekki przymrozek, ale na termometrze to było <laughs> plus jeden, także przy ziemi ten przymrozek. O, jak się super oddycha takim powietrzem. O, jak ptaki wysoko latają. Będzie pogoda, będzie pogoda. Chociaż pogoda to stan atmosfery w danej chwili. To będzie ładna pogoda. Magdalena, popraw się. Będzie ładna pogoda. O, pięknie się oddycha. Kochani, biegnę dalej. Do zobaczenia za moment. Przy kawie. <laughs> Witam po porannym oddychaniu. <laughs> Przebiegłam trzy kilometry. Witam na porannej kawie. Zapraszam. Guten Morgen. Herzlich willkommen am Donnerstag. Serdecznie witamy w czwartek. Czy kawa zrobiona? To zapraszam do zrobienia. Biegnę sobie tak dzisiaj, biegnę, podziwiam, bo był piękny wschód słońca. Pięknie podświetlone były chmurki, takie delikatne. Po czym, no jak wybiegłam, po czym jak wracałam, to taka cała warstwa, taki pułap szarych chmur szedł w kierunku wschodu od zachodu. Posłuchajcie, szedł i przyszedł. I całe niebo w tej chwili jest takie szare, takie zasnute tą szarością, tymi szarymi chmurami. Ale to tak jak te chmury płyną, płynęły, płyną. To tak mi się przypomniał przecież filozof grecki Heraklit z Efezu. Efez aktualnie to jest Turcja. A byłam w Efezie, w Pamukkale, w Efezie. Przypomniał mi się, że przecież to on jest autorem tego słynnego tekstu, że panta rhei, wszystko płynie. Tak, wszystko płynie i nic nie pozostaje takie same. Czyli jaki wniosek z tego? Że wszystko płynie. I co jest najpewniejsze w życiu? Zmiana. Zmiana, bo ona cały czas się dokonuje. I jak się otworzymy na to, że ona się dokonuje, to już inaczej będziemy widzieli to, co się dzieje wokół nas. Przecież chodzi nam o to, aby było nam lżej, aby te problemy nas tak nie zjadały, nie nadgryzały, abyśmy byli mądrzejsi, mądrzejsi od tych problemów, czyli umieli na nie spojrzeć i umieli je rozwiązać. I umieli znaleźć może sposób lub poprosić kogoś o pomoc, żeby czasem od niektórych takich ciężkich zajęć chociaż na chwil-, na chwilę dłuższą mieć trochę wytchnienia. Bo wtedy, jak tak wyjdziemy z tego domu i tak wejdziemy wśród ludzi, to inaczej zaczynamy postrzegać rzeczywistość. No, na które sprawy na ten moment nie mamy wpływu.
Ale pewnego dnia może nam się to rozwiąże. Bo czasem jest tak jeszcze, że pewne rzeczy trzymamy. Trzymamy, bo uważamy, że teraz jest dobrze. I rzeczywiście trzymamy je naszymi energiami. Czasem nieświadomie. Dlatego ciągle mówię, że świadomość jest najważniejsza. I wtedy trzeba po prostu powiedzieć, po prostu puścić. Nic więcej. Nie ma innego na to lekarstwa. Puścić. Dać sobie wytchnienie. Puścić. Jeżeli ktoś nas zdenerwował, to mu po prostu wybaczyć. Bo my nie wiemy, dlaczego nas zdenerwował, jaki, jaką on miał sytuację, on czy ona sytuację życiową. Dlaczego się tak denerwuje. A może ma jakąś chorobę i się na wszystko denerwuje. A my to widzimy w ogóle zupełnie inaczej. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby odpuścić sobie, wybaczyć sobie. I jak wybaczymy sobie, bo historii się nie zmieni, no nie zmienimy historii, to wtedy wybaczenie dla innych też przyjdzie. Czyli to puszczenie. Tak, nie będę już tego trzymać w głowie, tylko to po prostu puszczę. Tak, to jest to wybaczenie. Puszczę to, co mnie gryzie i zacznę nad tym pracować. Bardzo mi się podobało i bardzo dziękuję tym, którzy pod filmikiem, nie wiem, z kilku dni, kilka dni temu było, że trzeba sobie uświadomić, że się człowiek boi, przyznać się przed sobą, że po prostu ma strach w sobie, że ma lęk. Wiecie, to różnie zawsze odbieramy te słowa, które jedna osoba mówi, w tym przypadku ja. I chodzi mi o to, że jeżeli coś nas denerwuje, z czym sobie nie możemy poradzić, to przyczyną prawdziwą jest strach, który kiedyś spowodował daną sytuację, był w danej sytuacji. I tak jak małe dziecko, które zostało kiedyś samo i płakało, bo było wystraszone, to może byliśmy my. I w danej sytuacji wracamy jakby niezależnie tymi energiami do tego momentu i my teraz jako dorośli wkurzamy się. Ta sytuacja nas denerwuje, ale nie chcemy jej rozwiązać. Czyli pod każdym praktycznie problemem jest lęk. Ale lęk jako taki nie, że się boimy całego świata, nie. My się boimy wrócić do momentu i to nas trzyma. To nas denerwuje. I jakaś określona sytuacja nas denerwuje. Ale Co się zadziało, że ta sytuacja nas denerwuje? Co konkretnie się zadziało? Wiecie, jak to jest, że człowiek spotyka pewną osobę i ona po prostu cię wkurza od razu, na wejście, na wejście cię denerwuje. Ale ta osoba jest jakby lustrem dla ciebie, czyli widzisz coś w niej, co masz w sobie nieprzerobione, co masz w sobie nieuświadomione. Tak, tak to jest. I dlatego tak wiele mówię o tej świadomości. Także zobaczcie, taki Heraklit z Efezu, grecki filozof, który żył, um, urodził się w pięćset czterdziestym roku przed naszą erą. To jakże to jest dwa i pół tysiąca lat. Jakże to było dawno. I czy to nie jest niesamowite, że to, co on wtedy odkrył, że to wszystko płynie? Tak, bo nawet jak człowiek siedzi, to czy w, w nim krew nie płynie? No cały czas serce bije, dlatego siedzi. Zobaczcie, wszystko płynie. Wyjrzyjmy na zewnątrz. Słońce nie stoi, słońce cały czas idzie, idzie, idzie. Chmury, wiatr, to nic nie stoi. To tylko góry stoją. Ale na, góra, na górze rosną drzewa i wiatr rusza liśćmi. I te liście na wiosnę są zielone, a na jesień żółte. Panta rhei. I dzisiaj się budzimy w takim humorze, a wczoraj mieliśmy taki humor. No tak, to tak to bywa. To tak, moi drodzy, filozoficznie. Pozdrawiam wszystkich moich znajomych Greków. Mariola, witam, Jadwiga, witam, Dariusz. Halo, halo. Joanna. Moi drodzy, życzę Wam miłego czwartku. Schönen Tag, jak tutaj się mówi. To słowo schönen, czyli taki piękny, wspaniały, to jest tak popularne, że wszystko jest. I bluzeczka jest schönen, i samochód jest schönen, i pogoda jest schönen. I życzymy, a i to, co się nie spotkałam u nas w Polsce, jak wychodzę na pauzę, to mówią do mnie koleżanki, schönen Pause. No to ja im mówię, schönen Arbeit. O, i wtedy jest szok. No właśnie, <laughs> przyjemnej pracy, przyjemnej pauzy. Miłego dzionka, pa.